Cześć. Dzisiaj chwilę chciałem pogadać o roślinach. O dwóch konkretnie, nie o wszystkich moich roślinach, <clears throat> ale o dwóch. Przede wszystkim o tych, które są u mnie od niedawna. Trzy tygodnie temu, czwarty tydzień idzie, wrzuciłem filmik, że przyniosłem nowe rośliny. Zastanawiałem się, czy się w ogóle przyjmą u mnie, czy, czy dadzą radę w moim akwarium, bo jak wiecie, nie wszystkie rośliny tutaj chcą rosnąć. No i zobaczcie, cały lewy narożnik zarośnięty. To jest, jeśli dobrze pamiętam, cryptocoryna costata, chociaż pewności nie mam, nie miałem i nadal nie mam. Ale zobaczcie, no właściwie lewy narożnik jest jej. Przez y, trzy tygodnie z kawałkiem podwoiła, żeby nie powiedzieć potroiła swoją wielkość, swoją objętość. Czyli no chyba jej tutaj przypasowało, chyba się tutaj dobrze czuje i zdecydowanie można powiedzieć, że jest to roślina szybko rosnąca. Naprawdę no, bije rekordy, jeśli chodzi o wzrost, chociaż za chwilę pokażę Wam drugą roślinę, która zdecydowanie dorównuje jej, jeśli chodzi o tempo wzrostu. Więc ten, ta decyzja, żeby ją tutaj posadzić, była jak najbardziej trafiona. Dam Wam ją troszeczkę bliżej, poczekajcie chwilę. O, teraz się przybliżyliśmy. No i zobaczcie, i tak naprawdę no, pięknie się rozrosła. Pięknie zabrała też składniki odżywcze ewentualnym glonom, bo było tutaj mało roślin. No i ona sobie poradziła jak najbardziej, chociaż były pewne wątpliwości. Zamieniłem tu roślinę, która u mnie nie chciała rosnąć, a ta czuje się całkiem nieźle i nie żałuję, że ją tu wsadziłem. Chociaż oczywiście jest to trochę niezgodne z zasadami akwarystyki, ponieważ to jest roślina dość duża. Ona powinna być teoretycznie na trzecim planie, a u mnie jest na pierwszym. Nie przycinałem jej, no nie, przyciąłem jedną gałązkę, ponieważ bardzo wchodziła na zwartkę, która tam jest za nią, a nie chciałem, żeby jej zabierała światło, żeby ją zagłuszała, więc jedną gałązkę taką sporą przyciąłem, natomiast cała reszta od wsadzenia nie jest przycinana. No, tak jak mówiłem, rośnie na pierwszym planie, chociaż jest to roślina raczej trzecioplanowa. No ale dlaczego nie? Czy wszystkie akwaria muszą być prowadzone według jednego schematu? Pierwszy plan, drugi, trzeci i rośliny z trzeciego planu nie mogą rosnąć na drugim albo nawet na pierwszym? Jak widać u mnie mogą i według mnie wygląda to całkiem fajnie. Roślina jest bardzo blisko przedniej szyby, fajnie można ją oglądać, fajnie pływają wśród jej liści ryby, a jeżeli chcą się schować, jeżeli podejdę zbyt blisko i jakieś płochliwe ryby chcą się schować, to po prostu odpływają za tą roślinę, mają taki bufor, taką bezpieczną jakby przestrzeń między tą rośliną a tylną szybą. Więc czy ta roślina zostanie u mnie? Nie wiem. Na razie jest, więc sobie rośnie. Na razie jej nie wyrzucam, bo mi się jeszcze nie znudziła, bo mi się podoba. Natomiast tamta zwartka za nią też już się przyjęła, zaczęła już fajnie rosnąć. No i moim celem było, żeby w tym narożniku była taka dość duża kępa zwartki, tak jak widzicie tutaj na pierwszym planie, na środku teraz jest ta zwartka red. No a z lewej strony miała być jeszcze większa kępa tej zwartki. No na razie jest ta y, kryptokoryna i no nie ukrywam, że mi się podoba. Ta jej jaskrawa zieleń jest bardzo fajna. Jeżeli ktoś szuka rośliny szybko rosnącej, rośliny na start akwarium, jak najbardziej tą roślinę polecam, bo naprawdę to, co, to tempo wzrostu, które ona zaprezentowała u mnie, to szacun. Jestem pełen podziwu, jak szybko ta roślina potrafi rosnąć. Ale zobaczcie teraz tutaj, po prawej stronie z kolei, prawy narożnik tego akwarium. To jest yy, ta, no, o Jezu, Limnophila yy, sessiliflora, czyli Limnophila bezszypułkowa, tak zwana. Yy, pamiętacie filmik sprzed trzech czy czterech tygodni? Pamiętacie, jak wyglądała? Była niższa niż ten, ten, ten bucek, który rośnie po lewej stronie. Była mniej więcej taka jak te tutaj małe, małe nowe roślinki, które wystają nad podłoże jakieś pięć centymetrów. Zobaczcie, co się stało. Jej brakuje w tej chwili pięć centymetrów do lustra wody. I nie wiem, czy pamiętacie, wsadziłem trzy małe roślinki. Zobaczcie, ile jest, jak się rozrosły, jakiej są wysokości i już puszczają kolejne odnogi. O, tak jak tutaj widzicie na przykład, zobaczcie, ile już tych roślinek nowych, młodych rośnie, oprócz tych, tych nazwijmy to, dużych. Także to kolejny przykład rośliny bardzo łatwej, rośliny szybko rosnącej, rośliny, która radzi sobie bez C O dwa.
No może nie jest tak piękna, tak, nie wiem, gęsta, gdyby rosła z dodatkowym dwutlenkiem węgla. Nie wiem, jakby wyglądała, bo u mnie tego dwutlenku po prostu nie ma, więc jest jaka jest. Być może rosłaby lepiej, być może byłaby wybarwiona na lekko różowe, na lekko różowy odcień, jeśli chodzi o stożki, gdyby było tutaj lepsze oświetlenie. No pewnie tak by było, no ale z drugiej strony ta roślina no nie była mi tu potrzebna. Ja ją po prostu przyniosłem od, z pracy, no była mała przycinka prowadzona, no po prostu albo poszłoby w kosz, albo trafiło do mnie na, na próbę, czy to będzie rosło. Taki, nie wiem, eksperyment po prostu. Nie miałem nigdy tej rośliny tutaj, więc chciałem zobaczyć, czy w takim akwarium jak moje, gdzie nie każda roślina chce rosnąć, nie każda roślina chce współpracować, czy akurat ten gatunek rośliny przyjmie się, czy będzie rósł. No i, no i okazuje się, że nie tylko, że będzie rósł, to jeszcze ściga się z tą rośliną po lewej stronie, z tą kostatą, która będzie rosła szybciej. Tutaj z tej perspektywy widzicie je obie. Jak, jak widać, no obie praktycznie już dorastają do, do lustra wody. Za chwilę trzeba się będzie zastanawiać, czy je przycinać, czy pozwolić im, żeby się kładły, no i żeby, żeby w pewnym sensie <laughs> robiły za roślinę pływającą i, i dawały trochę tutaj cienia. Także polecam wszystkim te dwie rośliny, wszystkim, którzy chcą rośliny łatwe, szybko rosnące. W jakimś celu takie rośliny się sadzi, wszyscy wiemy w jakim. A u mnie ten, ten eksperyment, to małe takie doświadczenie pokazało, że, że są to rośliny, które nie są problema, problemowe, nie są problematyczne, radzą sobie w każdych warunkach praktycznie. Dzięki, cześć.